Poznać Państwa opinię, poznać Państwa zdanie na temat tych czterech przebiegów wariantów nowej linii kolejowej, ponieważ one na obecnym etapie są wszystkie rozpatrywane równoważnie. A Państwo jesteście jednym z, Państwo, społeczeństwo jest jednym z kryteriów, którego właśnie opinię chcemy poznać, aby ją uwzględnić w dalszej analizie. Docelowy przebieg linii kolejowej, docelowa oferta przewozowa, czasy przejazdu, parametry techniczne linii, także prędkości pociągów i lokalizację stacji obsługi podróżnych zostaną uszczegółowione w realizacji dalszych prac, między innymi właśnie na podstawie tych opinii, które uzyskamy od Państwa. Spotykamy się ze społeczeństwem, z mieszkańcami wszystkich gmin, przez które przebiegają te projektowane warianty, po to, aby poznać opinię, zebrać i zgromadzić dane, które docelowo na przełomie drugiego i trzeciego kwartału roku 2022 pomogą wybrać wariant najbardziej optymalny, najkorzystniejszy, tak zwany wariant inwestorski.
W jaki sposób ten system będzie funkcjonował po wybudowaniu linii kolejowej. Co do zasady, w związku z właśnie dużą prędkością projektową, z którą będą poruszać się pociągi po liniach kolei dużych prędkości, na całym przebiegu tej linii kolejowej wszystkie skrzyżowania, czy to z drogami, czy z innymi liniami kolejowymi, będą rozwiązywane w takim systemie bezkolizyjnym. Tak jak Państwo na pewno kojarzycie na drogach szybkiego ruchu czy na autostradach, kiedy drogi się krzyżują, wtedy zawsze jedna z tych dróg jest poprowadzona na wiadukcie i tak samo tutaj w tej sytuacji kolejowej, jeżeli droga, znaczy jeżeli, przepraszam, linia kolejowa będzie przecinała drogę, to ta droga może zostać poprowadzona wiaduktem drogowym, czyli ponad koleją. Istnieje też taka możliwość, że to kolej zostanie poprowadzona po wiadukcie wtedy kolejowym ponad drogą. I w takich sytuacjach dosyć wyjątkowych będziemy też projektować tunele. Jeśli chodzi o, bo na pewno Państwo się zastanawiacie, jak będzie wyglądało zachowanie ciągłości tych dróg, z których Państwo teraz korzystacie. A więc zgodnie z prawem inwestor, który buduje nową linię kolejową, ma obowiązek zapewnienia ciągłości tych najważniejszych dróg, które u Państwa w gminie czy we wszystkich innych gminach występują. I generalnie chodzi o to, że każdy przypadek każdej takiej drogi, którą przecina kolej, będzie analizowany indywidualnie, natomiast w zdecydowanej większości drogi te, jeżeli są właśnie Intensywnie, że tak powiem, wykorzystywane, one zostaną, ich ciągłość zostanie zachowana, czyli zostanie zbudowany ten wiadukt w jedną czy w drugą stronę, tak żeby po prostu Państwo tą drogą, którą teraz jeździcie na tym kierunku, na którym jeździcie, żebyście dalej mogli to robić.
Tutaj usłyszeliśmy dużo spraw technicznych, Szanowni Państwo, ale ja może tutaj nadmienię temat przyrody. Jak, Szanowni Państwo, rozwiążecie problem ekosystemu, bo jak widzicie tutaj duża część tej linii przebiega przez obszary leśne. Niedaleko mamy S8, która tutaj, że tak powiem, tą naszą zwierzynę leśną czy ptactwo, które mamy tutaj w tych naszych tak zwanych Łódzkich Bieszczadach, zamknie w pewnym pułapce takiej, że one nie będą mieli możliwości przemieszczania się. I tutaj chciałbym usłyszeć, jak Państwo ten problem rozwiążecie. Dziękuję.
Dziękuję, proszę.
Tak jak wcześniej wspomniałem, analizujemy też te kwestie środowiskowe. Mamy bardzo duży zespół przyrodników, który działa jakby w terenie, tak? To znaczy zbierają te informacje u Państwa na miejscu. I ten element środowiskowy, tak jak powiedziałem, będzie jedną z części rekomendacji dotyczących tego wariantu, który jest najkorzystniejszy, czyli w domyśle takiego wariantu, który w to środowisko ingeruje możliwie najmniej. Dodatkowo po zakończeniu tych prac, kiedy zostanie wybrany ten wariant inwestorski wskazany do realizacji, prowadzona będzie procedura wydania decyzji o uwarunkowaniach środowiskowych dla tej nowej linii kolejowej w tym wybranym wariancie. I wtedy Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska, która tę procedurę przeprowadza, jeszcze raz analizuje te wszystkie materiały, które zostały przez nas zgromadzone i nakłada na inwestora obowiązek takiej minimalizacji oddziaływania na środowisko tej inwestycji, czyli
Chciałam dowiedzieć, bo my wiemy, że przez miejscowość Pędziwiatry ma iść jedna linia, ale też wiemy, że przez tą linię mają być tam, no po prostu ja jestem, tak wychodzi, że mam budynek, a poza tym budynkiem ma iść ta linia. Więc ja bym chciała wiedzieć, jaki w ogóle metraż jest wam potrzebny i też wiemy, że jeżeli ta linia pójdzie, to nawet jest przez jeden dom ma iść, tak? Jak w ogóle to wygląda? Czy lepiej by było tak na przykład przez Spólę Węglewice, gdzie rzeczywiście nie ma tam budynków mieszkalnych, niż przez ten głaz Pędziwiatry?
na pewno oczywiście lepsza jest sytuacja, w której linia kolejowa przebiega przez tereny niezabudowane, natomiast jak się Państwo domyślacie, jest to nowa linia kolejowa budowana na odcinku od Łodzi do Wrocławia. No i niestety, znaczy niestety, w sensie Świat nie czeka na linię kolejową, idzie do przodu, miejscowości się rozwijają. No i generalnie praktycznie nie ma takiej możliwości, żeby poprowadzić tą linię kolejową bez kolizji z jakimikolwiek zabudowaniami. Jeśli chodzi...
Panie, prosimy troszkę głośniej, bo tu nie dochodzi.
Przepraszam. Więc jakby no niestety nie ma możliwości, żeby poprowadzić tę linię w taki sposób, żeby nie ingerowała w żadną zabudowę na 200 kilometrach swojego przebiegu. Po to są też między innymi te spotkania z państwem, żeby no właśnie wybrać taki wariant, który ingeruje w zabudowę w jak najmniejszym stopniu. Natomiast jeśli chodzi o takie sytuacje, których nie da się uniknąć, to tak jak powiedział kolega, ten pas zajętości tej działki kolejowej, która będzie potrzebna do tego, żeby tę linię wytyczyć, to jest od 50 do 100 metrów szerokości, czyli od osi toru do 50 metrów z jednej i z drugiej strony.
Kukucz już środki są zapewnione i na pewno będzie.
Szanowni Państwo, w kwestii zabezpieczenia środków finansowych na te i inne projekty, które już są na etapie realizacji, środki są już zabezpieczone. Również składamy wnioski do Komisji, do Unii Europejskiej o przyznanie środków na kolejne prace w zakresie dokumentacji projektowej, a później robót budowlanych. Więc przy założeniu, że do końca 2022 roku zakończymy ten etap dokumentacji przedprojektowej, który się nazywa Studium Techniczno-Ekonomiczno-Środowiskowe, w końcowym etapie 2022 roku będziemy składać już dokumenty do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska o wydanie decyzji środowiskowej, która będzie określać uwarunkowania. To, o czym tutaj koledzy wspominali, RDOŚ narzuci nam rozwiązania techniczne, między innymi dla małych, średnich zwierząt w zakresie ich migracji. I zakładamy, że do końca, ewentualnie z początkiem 2023 roku uzyskamy taką decyzję środowiskową. Po niej rozpoczniemy proces przygotowania dokumentacji projektowej, a później decyzji lokalizacyjnej. To jest ten element, o którym kolega wspominał w zakresie pozyskiwania nieruchomości.
Co pan powiedział, prawo zezwala na budynki do 10 metrów, no ale jakby dla mnie wtedy zabijamy tą miejscowość, bo ona z lewej i z prawej strony no jest zabudowana linią kolejową, tak? Co w przypadku tej miejscowości, jakie są ewentualnie plany i czy wtedy jakby całą miejscowość inwestor zamierza wykupić, nie wiem, takie moje pytanie. I czwarte pytanie, jeśli tutaj mamy te cztery warianty, z tego co ja sobie oglądałem Z mapek, które tam są zamieszczone na stronie Centralnego Portu Komunikacyjnego, to wydaje się dobrym rozwiązaniem linie błękitna albo niebieska, bo one idą, powiedzmy, jak ja sobie to upatrzyłem, przez równolegle do drogi S8, tak? Czy takie rozwiązanie tutaj nie jest najbardziej optymalne z mojego punktu widzenia?
Docelowy to będzie wspólny mianownik do analiz, które my już na bieżąco prowadzimy i oczywiście z pełną waszą argumentacją. To jest element kluczowy i na każdym spotkaniu zwracamy się z prośbą do mieszkańców o wskazanie takich preferencji, ponieważ suma pozytywnych bądź negatywnych wskazań na poszczególne warianty na całym przebiegu 200 km w sumie wskażą optymalne rozwiązanie dla całości. Co nie znaczy to, co Pan zaznaczył w przedostatnim pytaniu, że są takie miejsca, które są mocno kolizyjne. One oczywiście występują w każdym wariancie, tak jakbyśmy analizowali sobie przebieg od Łodzi do Wrocławia, zawsze gdzieś niestety trafiamy w obszary bardziej gęstsze w zabudowie. Proces i cała polityka przestrzenna w Polsce jest taka, jaka jest i trudno jest planistom, jak również inżynierom, projektantom w tak ścisłej, rozproszonej, ścisłej, ale zarazem rozproszonej zabudowie poprowadzić tego typu inwestycje, jak inwestycje liniowe tego typu, czy są tak usytuowane i w takich przebiegach, a nie jest to po stronie oczywiście decyzji jednostek samorządu terytorialnego. Dopiero one na tym etapie tak de facto formalnie wchodzą w relacje, tak samo jak i wchodzimy z relacje z państwami, z państwem i będziemy te już dla tych czterech wariantów zbierać te wagi i oceniać, który z tych wariantów jest optymalnie możliwy i najbardziej bezpieczny i pożądany przez wszystkich. Co do liczby pociągów. Budujemy tą infrastrukturę dla maksymalnej liczby pociągów około od 100 do 180 pociągów w dobie. Z tym, że to są maksymalne założenia, jaka jest maksymalna przepustowość, tak? Obrazowo to można powiedzieć, tu kolega użył takiego fajnego przykładu na poprzednim spotkaniu. Można odkręcić maksymalnie kran z wodą, no ale jak się podłoży ręce, prawda, no to bryzga i człowiek i tak się nie umyje, prawda? Więc przepływ tej wody jest maksymalnie bardzo duży, tylko jest nieefektywny, no bo niczego nie można umyć. Więc zawsze w zależności od potrzeb dokładana jest ta liczba pociągów tak, aby spełnić oczekiwania Popytu.
Czy Skarb Państwa nawet posiada takie, że tak powiem, działki? Może to być w innej gminie, w innym powiecie. Czy jest możliwość wymiany działek po prostu? Dziękuję.
Bardzo chętnie właśnie zamiast kasy woli zamianę tych nieruchomości. Więc absolutnie jest taka możliwość. My już prowadzimy rozmowy szczególnie z zarządcami obszarów nieruchomości Skarbu Państwa, jak również pozyskujemy z ośrodków geodezyjnych takie informacje o możliwych obszarach, które byłyby ewentualnie pod wymianę tych nieruchomości. Co do wariantu inwestorskiego, poznamy wariant inwestorski na przełomie czerwca i lipca przyszłego roku.
Czy przebieg tych linii, które są zaznaczone na mapie, to jest przebieg ostateczny, czy one ewentualnie mogą ulec zmianie w tym sensie, że mogą być przesunięte na przykład, nie wiem, 10 metrów w jedną stronę lub 10 metrów w drugą, bo za chwilę się okaże, że na przykład w naszej miejscowości jest planowana inwestycja, która jest wartości tam powiedzmy kilku milionów złotych i w tej chwili znajduje się na przebiegu jednej z linii kolejowych.
To znaczy tak, tutaj musimy, odpowiadając na to pytanie, wrócić do tych informacji, które pokazywał Państwu kolega na prezentacji, to znaczy do tych łuków, które musimy stosować od strony technicznej, żeby w ogóle możliwe było zapewnienie tej prędkości 350 km na godzinę. No i niestety stosowanie tych łuków powoduje, że każda zmiana, też można to sobie, znaczy to trudno sobie wyobrazić, natomiast taki promień minimalny tego łuku, który pozwala pociągowi zakręcać z prędkością 350 km na godzinę, czyli zmieniać kierunek jazdy, to jest 9000 metrów, czyli musicie Państwo wiedzieć, że to każde przesunięcie o metr czy o 10 metrów tej linii kolejowej w którąkolwiek ze stron, gdzieś tam za 20, za 30 kilometrów może spowodować przesunięcie tej linii na przykład o 500 metrów, tak? I to już jest jakby taka sytuacja no, bardzo trudna do opanowania, że tak powiem. I oczywiście kiedy prowadzone są te prace i są jakieś takie sytuacje kryzysowe, to te przebiegi są delikatnie korygowane. Natomiast to zazwyczaj dotyczy takich punktów no, jakichś wyjątkowo kryzysowych i na pewno bardzo byśmy prosili, żeby Państwo wskazali nam to miejsce, żebyśmy mieli jeszcze potwierdzenie z Państwa strony, co to jest za miejsce, co to jest za inwestycja, jaka to jest sytuacja. I to też jakby zostanie uwzględnione w tej analizie, którą prowadzimy.
Zapytać o dwie rzeczy. Po pierwsze, czy macie Państwo informację, jaka jest ilość Takich potencjalnych wywłaszczeń dla każdego z tych czterech wariantów w tej chwili w obrębie gminy Galewice? To jest pierwsze pytanie. A drugie pytanie, mówiliście Państwo o tym, że ten ostateczny wariant zostanie przedstawiony w trzecim czy w czwartym kwartale 2022 roku. I mam pytanie takie, jak to wygląda dalej, jeśli chodzi o czas na wydanie decyzji środowiskowej i potem na wydanie decyzji wywłaszczeniowych dotyczących mieszkańców, ewentualnych decyzji wywłaszczeniowych. Ile czasu po prostu to będzie trwało?
Biorąc pod uwagę własność w Polsce w zakresie nieruchomości jest albo po stronie Skarbu Państwa, tudzież ewentualnie jednostek samorządu terytorialnego, albo w rękach prywatnych. Myślę, że gdzieś tak spokojnie 70-80% nieruchomości, które będą wymagane do pozyskania, są w rękach prywatnych, więc to jest tak już jakby
Ja pytam o prywatne nieruchomości, to może nie doprecyzowałem.
wiadomo, prawda? Oczywiście tutaj jest element, który wymaga doprecyzowania, jak szeroko na każdym przebiegu kilometra danego wariantu trzeba będzie pozyskać. Czy zamkniemy się w pasie 40, 50, 80 czy 100 metrów.
Okazuje się, że województwo łódzkie zamierza budować kolejną alternatywną trasę z Wielunia do Łodzi z drugiej strony, więc okazuje się, że to przyłączenie jest tylko po to, żeby włączyć na te tory dodatkowe kolejne pociągi, między innymi towarowe. Jak gdyby, no i to jest powiązanie z tym, co powiedział pan Kazimierz, tych 180 pociągów, które na tych torach się mają znajdować. O tyle jest to problem, szanowni państwo, że z jednej strony mamy trasę S8, która generuje hałas i tak naprawdę przy samej trasie S8 może tego hałasu nie słychać, ale kilka kilometrów od trasy jest non-stop, że tak powiem, ten hałas słyszalny, a po drugiej stronie będziemy mieli tory kolejowe. Przy samych torach kolejowych będzie spokój i cisza, natomiast dalej będzie wiecznie cały czas pociąg słychać. Za chwilę państwo pewnie usłyszycie, że to jest w nowej technologii, nie ma łączenia szyn i tego pociągu nie słychać, no ale no, możemy sobie pewne rzeczy wyobrazić też. Więc jak gdyby przez to tutaj zwracam uwagę na to, że ten wariant jak gdyby błękitny jest tu dla nas optymalny, mi się wydaje, i tak samo jest optymalny i dla gminy Wieruszów, i tutaj dla gminy Kępno. Także tutaj patrzymy jak najbardziej szeroko. Natomiast tutaj jeszcze co pani odpowiadając na pytanie, czy Unia Europejska zatrzyma finansowanie, no nie zatrzyma finansowania Unia Europejska, choćby z tego tytułu, że te tory kolejowe będą wykonywały firmy zachodnie, więc jak gdyby no, pieniądze z Unii będą przez firmy zachodnie, bo przecież żadna polska firma tego robić nie będzie. Być może będą jacyś podwykonawcy z Polski, ale to będzie sytuacja taka, że że dostarczymy jakieś tam kruszywo czy piasek. Natomiast te 50 tysięcy miejsc pracy oczywiście nie dotyczy gminy Galewice, bo ani pół miejsca pracy nie będzie z terenu gminy Galewice.
Bo jak popatrzymy na każdy z tych wariantów, na każdym z nich jest założony przystanek pasażerski, który będzie dawać możliwość, gdzie dzisiaj nie ma możliwości komunikacji kolejowej u państwa w takim charakterze wymiernym, jak szybkiego dojazdu praktycznie we wszystkich kierunkach, czy w kierunku Łodzi, Warszawy, czy w kierunku na północ przez Warszawę, port lotniczy do Gdańska, czy na Mazury. Tutaj z jednym z pracowników gminy żeśmy rozmawiali, że pochodzi z tamtych terenów, więc uwzględniając czas przejazdu między Warszawą a państwa obszarem, to będzie 1,5 godziny plus drugie 2 godziny i jesteśmy w 3,5 w Giżycku.
Ale do Giżycka może pojedziemy raz w roku, a pociągi będą nam jeździły pod domem non-stop.
Jeszcze tak, tak jest, tak.
Także chyba wybiorę
Ale codziennie jeździmy my jako obywatele tego kraju, nie tylko państwo, ale my wszyscy, codziennie udajemy się do szkół, do pracy, w relacjach biznesowych.
pociągiem do szkoły.
Także przystanek w obszarze gminy u państwa będzie dawał bardzo szybkie połączenie kolejowe do Kępna, do Wieruszowa, do Wrocławia, do Opola, do Leszna czy do Poznania. Dzisiaj takich rozwiązań nie ma i oczywiście tak ad hoc, żeby usiąść i spytać się, czy to dzisiaj jest w państwa obszarze zainteresowań, no być może większość powie, że nie, no bo macie zupełnie inne utarte ścieżki, inne plany komunikacyjne na co dzień. Ale między innymi ten element postępu, cywilizacji, rozwoju gospodarczego.